Witam już w 13 odcinku gry Saga Skywalkerów w Zemście Sithów. O, można tutaj klocki pozbierać. Więc idziemy teraz. I kontynuujemy dalej na naszą podróż. Czyli idziemy do Rady Jedi. No, zaraz. Czy ja w złym kierunku czasem nie poszłem? Zaraz. Chyba poszłem nawet w złym kierunku. Rada Jedi jest... No to jest właśnie to, że dawno nie nagrywałem poprzednich odcinków.
Potrzebny kurs na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz za nogi i wskakuj do taksówki.
Północne lądowisko, tak?
Dokąd zmierzasz? Sympatycznej wycieczki i życzę zero łupieżców na trasie.
Tak, no. Czy to jest... Zaraz. Czy to jest Rada? Chyba tak mi się zdaje.
Jesteście. Możemy zatem rozpocząć spotkanie Rady Jedi?
No dobra, czyli kontynuujemy tryb fabularny.
Przyjmujemy cię, ale nie otrzymujesz tytułu mistrza.
Co? Jak można należeć do Rady i nie być mistrzem?
Usiądź, młody Skywalkerze.
Rada życzy sobie, żebyś meldował o wszystkim, co robi kanclerz. Chcemy wiedzieć, co planuje.
Rozumiem.
Zbadaliśmy wszystkie układy w Republice, ale po generale Grievousie ślad zaginął.
Na zewnętrznych rubieżach ukrywa się.
Mistrz Kenobi poleci.
Zgoda.
Tak.
A co z atakiem droidów na Łukich?
Yoda wraz z batalionem klonów wesprze Łukich na Kashyyyku. Niech moc będzie z nami.
Komandor Cody melduje się na służbie. Jakie jest zadanie?
Znaleźć generała Grievousa. Najpierw polecimy na planetę Utapau. Tam zatankujemy i zaplanujemy poszukiwania.
Zrozumiałem.
Czyli idziemy za generałem z poprzedniego odcinka, który nam zwyczajnie nawiał w tej taksówce. Chociaż mógłbym zgłosić się nawet i do... od razu mapę dać. Utapau, no dobra. Utapau, o, nowa planeta jest odkryta. No, podróż. Przestrzeń chyba raczej tu. Czyli mamy nowy statek. Takim jeszcze nie latałem. Dobra, Utapau, miasto Pau. <laughs> Fajnie to brzmi.
Komitet powitalny, cywilizowanie. Przedstawmy się i wyjaśnijmy naszą misję.
Dobra, czyli mamy pójść do...
Witaj, młody Jedi.
Chciałbym założyć w mieście bazę wypadową do poszukiwań generała Grievousa.
On jest tutaj. 10. poziom. Tysiące droidów bojowych.
Wezwij wsparcie.
No, słuchajcie, chyba się będzie szykować wojna tutaj.
Dzień dobry.
O!
Twój ruch.
Wpadli na balangę, tak? No dobra.
Wydaje mi się, że mówi o panu.
Tak, tak sądzę.
Nie ma co podchodzić, chyba lepiej z daleka atakować, bo to z tyloma mieczami to za bardzo takich szans nie mamy. No trochę obrywa, ma 3 serduszka, no będę musiał go pokonać 4 razy to dokładnie. Aby wszystkie jakieś osłony z niego pozbierać. No dobra, jednego serca już nie ma.
Nic z tego.
No dobra. Podbiegł tam akurat.
Jesteś chłopcem na posyłki, Duku.
Coś się chyba rączki mu pokończyły. No to co takiego?
Zdaje się, że ma wsparcie.
Zrozumiałem.
Musi być jakiś sposób, żeby go tutaj ściągnąć.
No, że o co chodzi?
Trochę pomogę im. No to i tak chyba nie ma sensu żadnego. Tutaj jeszcze coś jest. To wygląda na jakąś taką... Może windę? No się skitrał tam. Coś się jednak otworzyło. A co to takiego jest? To jakiś wentylator jest. No, czyli można trochę to popsuć, te wentylatory. Dobra. Ten będzie mógł coś tutaj zrobić. Dobra, coś się otworzyło. Aha, czyli ściągnęliśmy tego dziada. No dobra. No, generał, dawaj. No dobra. Troszeczkę zbyt blisko niego podeszłem.
Coś mi się chyba psuje, no. Jedna rączka została.
Nie możemy stracić Grievousa z oczu.
Dobra, czyli biegniemy tutaj. No dobra, niezła wspinaczka. O, to może naciśniemy. No dobra, zaraz go poskładamy ich wszystkich. Czyli on się jakoś tamtędy dostał. Dobra, ten musi pociągnąć. Dawaj. O, spadłem jednak. Aha, czyli ty.
No to będzie trochę ciężej się dostać. No jednak nie jest tak tragicznie. Dobra, jest znowu na dół. No, ostatnia tarcza mu została. Coś. Generał nie potrafi mieczem rzucać. No. No to się teraz rzucanie mało coś daje. No. Znowu będzie ucieczka. O, tutaj to.
Dobra. I tutaj jeszcze jedna jest. Gdzie to jedno jeszcze dać? Aha, czyli po drugiej stronie. A, wystarczy coś nacisnąć. No, ten. Dobra. Aha, czyli ten. Dobra. Czyli droga jest już odkryta. No, jeszcze. Coś tu chcę kombinować. A, jeszcze wyżej chcę wejść.
Musimy wywabić Grievousa przy pomocy ostrzału. Cody, możesz wezwać wsparcie?
Powinno się dać wysłać sygnał z tej wieży komunikacyjnej.
Dobra. Okej, czyli naciśnij. Czyli wygląda na to, że to bym musiał chyba dać. Gdzie on jest? No dobra, tutaj jest jakieś wejście, które musiałem ominąć. Pewnie. Co to takiego jest? O, coś mogę zbudować.
Komandorze, ruszaj do tej wieży komunikacyjnej i wyślij sygnał. Potrzebujemy siły ognia!
No to dobra. I ten mogę użyć to. I
Wszystkie jednostki.
dobra.
Potrzebujemy wsparcia ogniowego z lata.
Zaraz użyjemy tego generała. No dobra.
Mówi o tobie, Cody.
Dobra.
No, teraz będzie można go pomału wykończyć całkowicie. Co, jeszcze potrafi kopać, tak?
Twój ruch.
Tak się kończy salsa.
Co za barbarzyństwo. Komandorze, powiadom wojsko. Niech przejdą na wyższe poziomy.
Oczywiście.
Czas już nadszedł.
No dobra, czyli generała już się pozbyliśmy się. I czas kończyć ten odcinek.
Anakin, pomóż!
Zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to.
Chciał mnie pan widzieć, kanclerzu.
Tak, najwyraźniej Rada nie docenia w pełni twych talentów.
Wiem, że istnieją sekrety mocy, których nie chcą mi zdradzić.
Pozwól, że pomogę.
Skąd pan zna tajniki mocy?
Mój mistrz wszystkiego mnie nauczył, także o naturze ciemnej strony.
Ciemnej strony?
Jest w tobie mądrość, Anakinie. Poznaj siłę ciemnej strony. Siłę, aby uratować Padmę.
Powiem o tym wszystkim Radzie Jedi. Mistrzu Windu, poznałem straszliwą prawdę. Kanclerz Palpatine jest lordem Sithów.
Lordem Sithów?
Będziecie mnie potrzebować, żeby go aresztować.
Wyczuwam w tobie zagubienie, młody Skywalkerze. Poczekaj w komnatach Rady na nasz powrót.
Coś mu nie wierzą.
Tak, mistrzu.
Dobra, czyli poziom ukończyliśmy. Gra swobodna jest odblokowana. No i jeszcze monety zebraliśmy. No oczywiście.
No dobra, szturmowiec, klon. Kolejny klon, batalion. Generała już mamy odblokowanego.
Kanclerz Palpatine? Jak to możliwe?
Wiedzieliśmy, że nie wolno mu ufać, ale jeśli Skywalker mówi prawdę, to jest jeszcze groźniejszy, niż mogliśmy przewidzieć.
Ukrywać się tak długo to wymaga ogromnej siły. Musimy go znaleźć.
No dobra, staw czoła kancelarzowy. Palpatinowi i w budynku Senatu. No dobra, to będę musiał tam pójść do niego, ale to będzie już w następnym odcinku. Teraz będę, więc żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków sagi Skywalkerów w części Zemsty Sithów. Więc na razie cześć. Jeżeli Wam się podobał mój filmik, możecie dać łapki w górę, a jeżeli chcecie zobaczyć ich więcej, no to możecie również subskrybować mój kanał.